Przede wszystkim myślę, że wyciągnęliśmy wnioski po przegranej ostatniej tutaj z Legnicą. Do przerwy realizowaliśmy założenia i było ok, do remis, a po przerwie po prostu się rozkleiliśmy cali i wynik był jaki był. Nie ma co ukrywać, derby ze Śląskiem, bardzo byliśmy nastawieni dzisiaj tutaj bojowo. Tym bardziej, że Śląsk jest liderem, więc wiadomo, na lidera się spinamy. Ale tak jak zawsze powtarzamy, my tutaj w Obornikach i na wyjeździe walczymy zawsze o komplet punktów i myślę, że dzisiaj to było widać, że parę razy już było blisko, żebyśmy odpuścili, ale jednak zmiany, bramkarze dzisiaj też super pomogli. W ogóle chciałem pochwalić, bo naprawdę dzisiaj było widać zespół, więc można powiedzieć, że wreszcie mamy zespół. Powiedzieliśmy sobie na czasie przy wyniku remisowym, że gramy długo i kończymy akcję w ostatnich 5 sekundach, żeby Śląsk już nie mógł skontrować. No niestety, <laughs> stety, nadarzyła się okazja, wziąłem piłę, miałem okazję do rzutu, weszła. No niestety Śląsk zdążył nas skontrować. Na szczęście super Karol w bramce, ostatnia interwencja i utonął w objęciach chłopaków. Wiadomo, że zawsze można się, jak to się mówi, trener zawsze może się do czegoś przyczepić, tak? Ale myślę, że jak w każdym meczu będziemy walczyć tak jak dzisiaj, to możemy być dumni z naszej drużyny. Chciałem jeszcze powiedzieć tutaj przy okazji pozdrowić swoją rodzinę, szczególnie żonę Ewę i syna Radka. Powiedział dzisiaj przed meczem, że wygramy jedną bramką, 31-30, mamy 36-35, więc dużo się nie pomylił, więc super wynik.
Byliśmy dzisiaj osłabieni, ale wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz, podjęliśmy tego wyzwania, no i wynik wiadomo jest jaki jest, przegraliśmy jedną, trudno. Graliśmy bardzo słabo w obronie, co jeszcze nam się w tym sezonie nie zdarzyło, a to wiadomo jest naszą najmocniejszą stroną skuteczności troszeczkę, szczególnie w końcowych fragmentach gry. 3-4 bardzo duże błędy na koniec i niestety skończyło się jak się skończyło. Wiadomo, zabrakło nam Sebastiana Ziemińskiego, Bartka Koprowskiego. To przede wszystkim zaważyło to, że mieliśmy ograniczone pole w ataku. Oczywiście pozdrawiam wszystkich kibiców, którzy nas oglądali i mam nadzieję, że będziecie dalej z nami.
No cóż, zawodnicy nam pomagali w obronie, to zaczęli bramkarze też w końcu bronić, bo wcześniej było trudno. Ostatnio chyba w Lesznie pobroniliśmy.
No a w ataku to widzieliśmy zresztą, że wszystko wpadało, <laughs> więc Artur po prostu popisał się dzisiaj z rzutami. No niemożliwe było, że one wpadną, a wpadały, więc no dużo szczęścia, ale też mieliśmy prowadzenie trzema bramkami kilka razy, nie wychodziło, ale tak samo przeciwnik. No więc ta wymiana, wymienialiśmy się tą przewagą, nasz w końcówce to my wygraliśmy. <laughs> Szczęśliwie, ale ważne 3 punkty. Troszkę się już lepiej dogadujemy z obroną, już wiemy, kto idzie gdzie, bo wcześniej było tak, że szliśmy nieraz i obrona, i bramkarz w tym samym kierunku, no i wtedy wrzucali do pustej bramki, więc no na pewno obrona się poprawiła, no ale głównie to atak dzisiaj chyba wygrał.
Dzisiaj chłopaki puścili mi parę piłek. Tak naprawdę ja je tylko wykończyłem, to chłopaki na nie pracowali, także wielkie brawa dla nich. Kondycyjnie bardzo dobrze, nie ma tak naprawdę problemów z kondycją, jeśli chodzi o całe 60 minut. Bardzo dużo biegamy na treningach, jesteśmy do tego przygotowani. Także to jest jedna z taka naszych broni na ten sezon, żeby dużo biegać. To zawsze przynosi też łatwe bramki w meczu, także nic dodać, nic ująć.